Czy wierzysz, że Bóg urodził się w betlejemskim żłobie? Lecz biada, jeśli nie narodził się w tobie. Tymi pięknymi słowami Adama Mickiewicza szykujemy się do najwspanialszych świąt, świąt bożonarodzeniowych. Świąt miłości, świąt przebaczenia, świąt, które budują jedność. W tych świętach przychodzi ta mała Boża dziecina i zasiada razem z nami do tego wigilijnego stołu. Przełamanie się tym symbolem tej dzieciny, tym białym opłatkiem, daje nam właśnie tą piękną nadzieję, daje nam to przebaczenie, daje nam tą miłość. I tego Państwu życzę, żebyście przy tym wigilijnym stole znaleźli czas na rozmowę, na dyskusję, na przebaczenie i na snucie wspólnych przyszłych planów na szczęśliwy przyszły 2023 rok. Wesołych świąt!